Słuchodajnia. Nie tylko słuchasz, ale i przeżywasz. Zniknięcie stand-upera. Odcinek drugi. Za kulisami zniknięcia. Warszawa, środek nocy. Ulice w centrum powoli pustoszeją. Światła neonów odbijają się w kałużach, jak rozmazane pijane oczy. Przed klubem grupki ludzi jeszcze stoją, kłócą się, machają rękami. Wojtek wysiada z taksówki. Ma na sobie prostą szarą kurtkę, dżinsy, sportowe buty. Wygląda jak ktoś, kto wpadł tu przypadkiem. Ale jego twarz jest skupiona, czoło zmarszczone, oczy czujne. Podchodzi do wejścia, ochroniarz od razu go rozpoznaje, przepuszcza bez słowa. Jeszcze mi tego brakowało. Maro, ty pojebie. Wchodzi do środka. Wnętrze klubu wygląda jak po burzy. Przewrócone krzesła, porozrzucane kubki, śmieci. Kilku techników siedzi w kącie. Jeden barman pakuje butelki do skrzynki, a Marta siedzi przy barze, wpatrzona w pustą szklankę. Piękny after, co? Gdzie jest D J? Marta unosi głowę. Jej oczy są czerwone, twarz blada jak ściana na zapleczu. On, on naprawdę zniknął. Wojtek podchodzi, staje tuż przed nią, patrzy na nią uważnie, jakby chciał sprawdzić, czy jeszcze jest przytomna. Gdzie go widziałaś ostatni raz? Na scenie. Zostawił mikrofon, telefon, potem już go nie było. Wojtek rozgląda się dookoła. Widzi barmana. Podchodzi do niego. Ty, widziałeś Maro? Poszedł gdzieś za kulisy. Wróciłem, ale on już nie wrócił. Ludzie zaczęli wariować, myśleli, że to jakiś viral, czy nie wiem co. Viral? Ludzie to by uwierzyli nawet w to, że ziemia jest płaska, jakby dobrze sprzedał bilety. A co to mnie obchodzi? Ja mam dosyć. Idę do domu. Wojtek wraca do Marty. Pokój techniczny, monitoring. Pokaż mi. Marta wstaje, potyka się, ale Wojtek ją łapie. Idą razem na zaplecze. Przechodzą przez ciemny korytarz. Z daleka słychać echo kroków i odgłosy szorowania. Ktoś z obsługi sprząta. Ty się w to pakujesz od lat. Nie miałeś nigdy dość? Myślałem, że to wszystko kontroluję. Że to tylko scena, tylko gra. No i co? Kontrolowałaś? Marta spuszcza głowę. Cisza między nimi gęstnieje, jak dym w zadymionym barze. Docierają do pokoju technicznego. Stary komputer, dwa monitory, jeden migocze. Na drugim widać zamazany obraz z korytarza. Marta siada przy komputerze, drżącymi dłońmi cofa nagranie. Na ekranie Maro rozmawia z mężczyzną szczupłym w kapturze. Nie słychać dźwięku, ale widać, że Maro gestykuluje nerwowo. Mężczyzna w kapturze odchodzi, a chwilę później Maro idzie w stronę wyjścia awaryjnego. Kim on jest?
Wojtek pochyla się nad ekranem, mruży oczy. Nie znam go, ale Maro wygląda, jakby chciał mu coś wyjaśnić, albo jakby go obłagał. Marta odwraca głowę od monitora, jakby nie chciała już tego oglądać. Co teraz? Wojtek prostuje się, zaciąga głęboko powietrze. Wyciąga z kieszeni paczkę gum, żuje jedną, patrzy na nią chłodno. Teraz? Teraz zaczynamy polowanie. Marta siedzi dalej przy komputerze. Jej ręce drżą, jakby przed chwilą trzymała rozgrzany do czerwoności metal. Jak my go znajdziemy? Przecież to Warszawa. Wojtek odwraca się, patrzy na drzwi, podchodzi do biurka obok. Zaczyna przeszukiwać papiery, faktury, listy techniczne, notatki z prób. Maro zawsze coś zostawia. Zawsze. Wyciąga stertę luźnych kart. Na jednej z nich widnieje krótka notatka. Siłka. Szafka dwadzieścia osiem. Jeśli tu dotarłeś, to znaczy, że grasz dalej. Wojtek unosi brew, podaje kartę Marcie. Szafka? Siłownia? Co on znowu wymyślił? Wygląda na to, że robi nam escape room w wersji deluxe. Marta patrzy na niego. Jej twarz jest pełna bólu i złości. Ty naprawdę myślisz, że to wszystko żart? Wojtek odkłada kartkę, podchodzi bliżej. Patrzy jej prosto w oczy twardo. Nie, ale wiem jedno. Jeśli damy się wciągnąć w panikę, on wygra. A nie dam mu tej satysfakcji. Marta odwraca wzrok. Z oczu zaczynają lecieć łzy, ale szybko je ociera. On, on nie jest sobą od miesięcy. Wszystko zaczęło się od tamtych komentarzy, od tej dziwnej presji. A potem pojawił się ten faniak i zaczęły się groźby. Najpierw były memy, śmieszne obrazki, komentarze typu kiedy Maro wreszcie odwali coś naprawdę mocnego. Myślałem, że to tylko żarty. Śmieszne, dopóki nie zaczynają mówić ci, że chcą zobaczyć twoją krew. Zapada cisza. Przez chwilę słychać tylko odległe dźwięki miotły. Ktoś sprząta korytarz. Wojtek bierze kurtkę z oparcia krzesła. Zarzuca ją na ramiona. Idziemy na siłownię. Marta patrzy na niego z niedowierzaniem. Teraz? O tej godzinie? A myślałeś, że Maro zostawia tropy w godzinach pracy? Marta wzdycha. Wstaje. Ostatni raz patrzy na ekran z nagraniem Maro i tajemniczego mężczyzny. Zaciska pięści. Kurwa, dobra. Jedziemy. Wychodzą razem z pokoju. Przechodząc przez korytarz, Marta zatrzymuje się na chwilę przy barze. Podchodzi do szklanki, w której kiedyś była herbata. Chwyta ją i rozbija o podłogę.
Koniec herbatki, Marek. Wojtek patrzy na nią, uśmiecha się krzywo, rusza dalej. Marta idzie tuż za nim. Ulice Warszawy w nocy wyglądają jak plansza do gry w horror. Ciemne zaułki, porzucone hulajnogi, migoczące neony klubów. Światło lamp odbija się w mokrych chodnikach, jakby miasto oddychało w swoim własnym, brudnym rytmie. Wojtek i Marta wychodzą z klubu. Marta zapięła kurtkę pod samą szyję. Jej dłonie zaciskają się w pięści, jakby w każdej chwili miała się rzucić na kogoś lub na coś niewidzialnego. Wiesz, że masz minę, jakbyś szła kogoś zabić, a nie ratować? Jak go znajdziemy, to naprawdę nie wiem, co zrobię. Wojtek zerka na telefon. Wciska kilka razy ekran. Gdzie ta cholera? Po chwili przyjeżdża taksówka. Wsiadają oboje z tyłu, trzaskają drzwiami niemal równocześnie. Kierowca zerka w lusterko. Dokąd jedziemy? Siłownia dwa cztery na siedem. Szybko. Kierowca skinął głową, wrzucił bieg. Samochód ruszył, a miasto zaczęło migać za szybami jak rozjechany film. Marta patrzy przed siebie, jakby przez szybę miała zobaczyć wszystkie odpowiedzi. Jej oddech przyspiesza, dłonie drżą. Dlaczego ja? Dlaczego właśnie ja muszę to wszystko sprzątać? Bo ty w niego wierzysz, nawet jak wszyscy już przestali. Marta odwraca głowę gwałtownie. Wierzysz? Ty widziałeś te wiadomości? Ty słyszałeś, co on mówił? To nie jest już stand-up. To jest... Kurwa, nie wiem, co to jest. To jest Maro. Od zawsze był jednym wielkim performersem. Tylko teraz zapomniał zejść ze sceny. Marta uderza dłonią w boczną szybę. Kierowca rzuca nerwowe spojrzenie w lusterko, ale milczy. Ja nie chcę już grać w tą grę. Nie chcę być pionkiem w jego pierdolonym spektaklu. Wojtek pochyla się lekko do przodu. Możesz teraz kazać się wysadzić i wrócić do domu, albo jedziesz do końca. Marta patrzy przez chwilę na swoje dłonie, zaciśnięte tak mocno, że aż bieleją knykcie. Ostatecznie odchyla głowę, ociera łzy rękawem. Jedź. Kierowca odchrząkuje i mocniej dociska gaz. Światła miasta zaczynają migać w ich oczach jak rozjechane gwiazdy. On zawsze mówił, że publiczność kocha granicę, że jak im pokażesz przepaść, to będą klaskać, żebyś skoczył. No, to teraz chcą, żeby naprawdę skoczył. Marta patrzy na telefon. Ekran w końcu rozświetla się. Nowa wiadomość od nieznanego numeru. Jeszcze tylko jeden krok. Szafka dwadzieścia osiem. Potem zaczną się prawdziwe żarty.
Wojtek zaciska dłonie na oparciu przedniego fotela. No to mamy zaproszenie na after. Samochód skręca w stronę starego centrum fitness. Przed budynkiem stoją dwa rozbite kosze na śmieci. Na drzwiach wisi napis dwa cztery na siedem, najtwardsza siłownia w mieście. Kierowca zatrzymuje auto. Jesteśmy. Wojtek nachyla się. Dzięki, trzymaj resztę. Marta wychodzi pierwsza, zaciąga kurtkę. Wojtek wychodzi zaraz za nią. Przed wejściem panuje cisza. Tylko gdzieś w oddali słychać basy z pobliskiego klubu. Otwierają się drzwi siłowni. Wchodzą do środka. Zapach potu i starej gumy uderza w ich twarz jak zimny prysznic. Fluorescencyjne światła mrugają leniwie. Wchodzą do siłowni. Z głośników leci stary, cichy, zapętlony basowy beat. Coś w rodzaju podkładu do ćwiczeń, ale teraz brzmi jak tło do koszmaru. Na recepcji nie ma nikogo. Za ladą sterta pustych shakerów, kilka otwartych batonów białkowych. Połowa z nich wygląda na pogryzione i porzucone. Podłoga lepka, w niektórych miejscach jakby ktoś rozlał izotonik i nigdy go nie starł. Marta rozgląda się. Jej oddech coraz płytszy. Każdy krok wydaje się dla niej jak wchodzenie w lodowatą wodę. Światła jarzeniówek mrugają, co chwila jedno przygasa, jakby miało umrzeć na jej oczach. Zawsze się śmiał, że będzie trenował do końca życia. A ja się śmiałem razem z nim. Tyle razy powtarzał, że trening to metafora życia. Że wszystko to tylko seria powtórzeń, aż przestajesz czuć ból. Boże, jaki to był głupi żart. Wojtek podchodzi do planu siłowni, wywieszonego na ścianie. Przesuwa palcem po numerach szafek, jakby czytał mapę do ukrytego skarbu. Jego twarz spięta, oczy wbite w tablicę. Na końcu korytarza szafki dwadzieścia do czterdzieści. Tam. Marta skinęła głową, ale jej nogi wydają się ciężkie jak beton. Idzie za Wojtkiem, potyka się o rozrzucony roller do masażu. Podnosi go automatycznie, patrzy na niego, po czym odrzuca na bok. Pamiętam, jak stałem za kulisami, kiedy pierwszy raz występował. Ręce mu się trzęsły, ale mówił, że trzęsienie to najlepszy support przed śmiechem. A teraz? Teraz ja się trzęsę. Korytarz do szatni ciągnie się jak tunel. Ściany popisane markerami. Kto pompuje, ten żyje. Ból to tylko wymówka. Nie zesraj się. Ostatni napis Marta odczytuje i zastyga na moment. Oczy jej wilgotnieją, ale idzie dalej. Na końcu widać półprzymknięte drzwi z napisem szatnia męska. Zawiasy zardzewiałe, jedna klamka ledwo trzyma się na śrubach. Wojtek kładzie dłoń na klamce.
Patrzy na Martę. Jej twarz to mieszanka strachu i wściekłości. Jej oczy są czerwone, a oddech brzmi jak zacięty tłok w starej syrence. Gotowa? Nie. Wojtek uśmiecha się lekko. Wciska klamkę. Drzwi skrzypią tak głośno, że Marta aż się cofa. W środku zapach potu, starej gumy i czegoś słodko mdłego, jakby ktoś zostawił banany na słońcu. Metalowe szafki stoją w rzędach, jak szeregi żołnierzy czekających na rozkaz. Niektóre otwarte, inne z powyrywanymi drzwiczkami. Na podłodze porozrzucane rękawiczki, potłuczone dezodoranty, fragmenty butelek. Wojtek przesuwa wzrokiem po numerach. Marta idzie za nim jak cień, przyciska telefon do piersi, jak relikwię. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Zatrzymuje się. Szafka dwadzieścia osiem. Na drzwiach przyklejony stary, stand-upowy plakat Maro. Uśmiechnięta twarz i podpis. Nie jestem arogancki, po prostu wiem lepiej. Marta patrzy na plakat i zaczyna się trząść. Jej dłoń unosi się powoli, jakby miała dotknąć czegoś świętego lub zakazanego. Dotyka zdjęcia, przesuwa palcem po uśmiechu Maro. Ty głupi, ty głupi dzieciaku. Wojtek odsuwa ją lekko, kładzie rękę na uchwycie. Otwiera szafkę powoli, jakby w środku miała być bomba. Z wnętrza wypada stary dyktafon, uderza o podłogę, rozbija się na dwie części. Kurwa! Wojtek kuca, zbiera części. Patrzy na wyświetlacz, zaskakująco działa. Wciska play. Głos Maro rozchodzi się po szatni. Dziwnie spokojny, wręcz hipnotyczny. Jeśli tego słuchasz, to znaczy, że wciąż grasz. Gratulacje. Szukałaś mnie. A może szukałaś siebie? Już od dawna mnie tu nie ma. Śmiech to tylko maska. Wiesz o tym. Każdy śmiech to taki mały zgon. A ty, Marta? Ty zawsze byłaś najlepszą widownią. Pamiętasz, jak mówiłem, że najgorsze w żarcie jest to, że zawsze ktoś go zrozumie za późno. Marta przykłada dłoń do ust. Staje pod ścianą. Wygląda, jakby właśnie oberwała prosto w brzuch. Może myślicie, że to żart, ale to dopiero początek. Zapraszam was do starej fabryki. Tam będzie mój ostatni set, albo mój pierwszy naprawdę szczery. Tam, gdzie echo odpowiada tylko tym, którzy mają odwagę zapytać. Zawsze mówiłem, że scena to miejsce prawdy. Więc przyjdźcie, jeśli w ogóle macie jaja. Dyktafon wydaje cichy trzask i wyłącza się. Wojtek podnosi głowę, patrzy na Martę. Marta patrzy w podłogę. Jej ciało dygocze jak kartka papieru w przeciągu.
On, on naprawdę to zrobił. Wojtek wstaje, chowa dyktafon do kieszeni, podchodzi do Marty, łapie ją za ramiona. Nie teraz, nie tu. Musimy go znaleźć, zanim zdecyduje się na coś, czego nie da się odwrócić. Marta przytakuje, ale wygląda, jakby była w transie. Wojtek wypuszcza powoli powietrze, patrzy na roztrzaskany sprzęt, na stare szafki. Odwraca się do drzwi. Stara fabryka, więc tam wszystko się kończy. Albo zaczyna. Marta siedzi na ławce w szatni. Jej wzrok wbity w ziemię, jakby szukała tam odpowiedzi na wszystkie pytania, które drążyły ją od miesięcy. Łzy spływają jej po policzkach i spadają na kafelki, zostawiając małe, ciemne plamy, jak ślady po spalonych papierosach. Wojtek stoi z boku, oparty o szafkę. Wygląda, jakby w jednej chwili postarzał się o dziesięć lat. Wyciąga dyktafon z kieszeni. Obraca go w palcach, jakby ważył w dłoni czyjś los. Ty pierdolony geniuszu, coś ty odjebałeś. Po chwili podchodzi do Marty. Kuca przed nią, patrzy jej prosto w oczy. Jej twarz rozmazana od łez. Oczy zaczerwienione jak u boksera po ostatniej rundzie. Marta, musimy iść. On chce, żebyśmy tam przyszli. Ale nie damy mu tej przewagi. Marta ledwo podnosi głowę. Jej oddech jest urwany, a dłonie drżą, jakby zaraz miały się rozsypać. Ja, ja nie wiem, czy dam radę. Dasz, bo wiesz, że on teraz potrzebuje nas bardziej niż kiedykolwiek. Marta spuszcza wzrok. Jej myśli wirują jak wirówka w pralce. Marek, ty głupi dzieciaku. Zawsze chciałeś iść dalej niż inni. A ja? Ja zawsze ci w tym kibicowałam. Może za bardzo, może za ślepo. Wojtek powoli wstaje. Odwraca się do drzwi. Wyciąga telefon, zamawia taksówkę. Jego palce poruszają się szybko, niemal agresywnie. Marta w końcu podnosi się, chwieje się, ale łapie oparcie ławki. Podchodzi do zlewu, odkręca wodę, zanurza dłonie i chlapie twarz. Patrzy w lustro, widzi siebie, ale jakby z innej rzeczywistości. Zamyka oczy, kilka głębokich oddechów, odwraca się i wychodzi na korytarz. Wojtek stoi przy drzwiach, trzyma dyktafon w dłoni. Widzi Martę, kiwa głową. Gotowa? Nie wiem. Wojtek chowa dyktafon, wyciąga rękę do Marty. Marta patrzy na nią chwilę, waha się, w końcu łapie jego dłoń. Ścisk mocny, jakby oboje trzymali się na krawędzi urwiska.
Wychodzą razem na zewnątrz. Powietrze lodowate, jakby ktoś rzucił na miasto wielką kostkę lodu. Miasto prawie ciche. Gdzieś w oddali echo klaksonu, pijackie krzyki. Podjeżdża taksówka. Wsiadają oboje z tyłu. Kierowca odwraca głowę. Dokąd? Stara fabryka żerań. Kierowca unosi brew, ale nie pyta. Wrzuca bieg i rusza. Marta patrzy w okno. Światła mijają jak duchy przemykające przez mgłę. Jej oddech uspokaja się, ale w oczach czai się coś dzikiego, jakby w każdej chwili mogło wybuchnąć. Może to wszystko miało tak się skończyć. Może on nie umiał inaczej. Wojtek patrzy na nią kątem oka. Jego wzrok nie ma już sarkazmu ani ironii. Jest tylko zmęczenie i coś w rodzaju współczucia. Słuchaj, on potrzebuje widowni. Zawsze potrzebował. Tylko tym razem nie ma buforu między żartem a prawdą. Myślisz, że czeka, aż wejdziemy? Tak, i myślę, że już zaczął grać swój ostatni set. Marta zamyka oczy. Jej głowa opada na oparcie siedzenia. Przez chwilę wygląda, jakby zasnęła, ale nagle otwiera oczy i patrzy w sufit taksówki. Taksówka skręca na most. W oddali ciemnieją kształty starych hal przemysłowych. Ściany fabryki wyglądają jak wielkie, zamknięte powieki, pod którymi czeka koszmar. Reflektory przesuwają się po bramie. Przez moment wydaje się, że ktoś stoi w cieniu, ale to tylko złudzenie. Wchodzisz do gry, której nie rozumiesz? Jeden krok za daleko i już nie wrócisz. Czy to jeszcze żart? A może ostatnia prawda?